Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch.
Dla mnie kreatywny maluch.
Wita Pani Ewa, Ola i Natalka.
Natalka.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj się trochę odmłodziliśmy, bo spotykamy się z młodszymi dziećmi. A co będziemy dzisiaj robić? No dzisiaj taka trochę gra, taka łamigłówka. Rozwijamy logiczne myślenie, tak? A na czym gra polega? Na tym, że mamy różne kółeczka w różnym miejscu, ale zadaniem jest takie, że musimy te kółeczka tutaj, gdzie jest zielone przyklejone, ułożyć wszystkie zielone, tu pomarańczowe i tu niebieskie. Utrudnieniem jest to, że nie możemy sobie przekładać, tylko tak przesuwać po pustych polach. Słuchajcie, moja Kaśka powiedziała, że to nuda, a okazało się, że miała trudności z ułożeniem, także nie jest taka nuda, trzeba trochę wysilić głowę. Mi się udało. Chcielibyście taką grę? To sobie zrobimy. Co wy na to?
Tak.
Ja już część przygotowałam, grę tą odkładam. Przygotowałam dla Was takie już szabloniki. Jest to kwadrat podzielony na 9 mniejszych, no kwadratów można powiedzieć, czy one są równe, to można by było polemizować, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby kółeczko się zmieściło. Wycięłam również kółeczka z tektury falistej z jakiegoś tam pudełka starego. Można zastąpić korkami, ale trzeba pamiętać, że kolor korka musi odpowiadać kolorowi kółka, który jest tutaj przyklejony. Także to jest bardzo ważne. Potrzeba nam ile kółek? Liczymy głośno.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Czy 9? Zobaczcie, jedno pole jest wolne.
1,
To 8, nie? Bo jedno pole musimy mieć takie pole manewru, żeby było się jak ruszać. Więc potrzebne nam jest 8 kółek. Liczymy 8 kółek, każdy sobie liczy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kółek.
6, 7, 8, dobrze. I ty masz 8, tak? Ja już też Wam przygotowałam kółeczka kolorowe. Proszę bardzo, proszę klej. I wasze zadanie pierwsze polega na tym, żeby tutaj na tej kartce przykleić jedno kółko pomarańczowe, jedno niebieskie, jedno zielone, tak jak u mnie. O, ma powstać coś takiego. Ja zdejmę koła. Przyklejamy. <clears throat> Otwieramy. Pomóc? Tak? Proszę bardzo. <clears throat> Zielone przyklejamy nad jednym.
Bardzo dobrze. Super.
Ja już.
Dobrze, Ola. Dobrze. I zostało jeszcze niebieskie kółeczko, zostało do przyklejenia. No to teraz już nasza plansza czeka na pionki. A pionki, jak robimy pionki? No przyklejamy kółeczka na naszą podstawkę tekturową. O tak, może być bez podstawki, ale wtedy to tak ładnie odstaje, taki wydaje się, wiadomo, że to pionek. Także przyklejamy kolorowe kółeczka na nasze pionki. Tak? Olcie, jakie ty masz pazurki. Kto ci tak ładnie pomalował?
Mama.
Uuu. Mogę pomóc trochę? Natalka, mogę trochę pomóc? Teraz jednej i raz drugiej. Możemy się tak umówić. Dobra. Zrobione? Tak. Zrobione. Czyli zobaczcie. Mamy 3 kółka niebieskie, 3 kółka pomarańczowe i 2 kółka zielone. Zielony kółek jest najmniej po to, ponieważ musi zostać jedno pole wolne. No i co? Dlaczego? Dlatego, że musimy ruszać pionkami, prawda? Jeśli nie będziemy mieć wolnego, nie będziemy mogli przesuwać pionków, widzisz? A dzięki temu, że mamy wolne, że mamy jeden kolor, tylko dwa i wolne pole, możemy przesuwać. I teraz Ola, układaj tak, żeby tu były zielone, tu pomarańczowe, a tu niebieskie. A teraz zrobimy to samo Natalce i zobaczymy, czy damy radę. O, damy radę? Natalka, próbuj. Tu muszą być niebieskie, tu pomarańczowe, a nie, nie, tak nie można. Możesz na przykład ten tu przesunąć i wtedy ten tu wyżej. No, tak to nie. <clears throat> Próbujemy. Dziewczynki się bawią, my się z wami żegnamy. A gra jest rewelacyjna na te takie długie, ponure, jesienne, deszczowe wieczory. Żegnamy się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.